Hejka! Hejka! Strony Zuzia
I Karol.
z kanału Bliźniaki
Blondaki. I dzisiaj dla was mamy przygotowany kocioł.
Będziemy czarować. Jak obstawiasz, ile waży?
Na pewno więcej niż pyton.
Okej. No to otwieramy.
Otwieramy. Tu.
No tak, ale to też się urywa. Ich.
Czekajcie. Na razie mamy takie coś po otworzeniu.
Ale chyba tu się coś otworzy.
A na tym też jest.
O.
Wow.
Jakieś proszki. Jeden. To jest tak, tu jest instrukcja.
Różdżka. No to ty mi Zuzia powiesz. Ale trzeba mieć wodę, żeby musowało.
Potem, ale potem to wsypujemy. I o, tu jest. Pisze nam tutaj krok pierwszy.
Krok pierwszy.
Wsypujemy o zieloną saszetkę, taką.
Taka.
Nożyczki, oczywiście u samej, jak to dymi.
Tak w środku, tak trochę, ale tak lekko śmierdzi.
No, śmierdzi taką chemią.
Wygląda soda.
No, wsypuj. Krok drugi.
Ta saszeta?
Chyba.
Tak, ta róż. Ale tu mam wybrać imię, ja tak nie swoje.
Jak? Tak, nie, dla zwierzaka. Jakie chcesz mieć dla zwierzaka?
Bernie.
Bernie.
Tak?
No.
B. E.
Mhm. R. N. I.
Teraz chyba tam włożyć.
No, wkładasz?
Czy tak?
Trzeci, pipę. Idę po szklankę wody.
Piu, piu. Pipeta, pipeta, pipeta.
Może ja pójdę po jakąś miskę?
Tyle?
Throw your hands up if you with it.
Jezu. Jeszcze raz.
Jest.
Więcej. Ja się boję, żeby to nie wybuchło. Mogę teraz ja? Tak, teraz ja chcę.
To jeszcze weź.
To jest tak szczerze chyba soda. Czekaj.
Bo babka się z tego.
Fuj. Włóż go tu.
Poproszę chusteczkę. Dobra. Otwieram.
3, 2, 1.
On jest... Czekaj. Mi się to nie powinno świecić? A to? Czekaj. Wyjdzie otworzyć.
Za.
Wyjdzie otworzyć pierścień. A, i musi w nocy ten. Powinno coś tam się zrobić.
Tak, patrz.
O, no. Oto w tym kociołku mamy takiego oto misia ze skrzydełkami. Jest troszkę roztargniony, bo był we wodzie. I on w gratisie dostaliśmy pierścionek w tym. W tym oto magicznym kociołku znalazł się ten oto uroczy słodki miś o imieniu Bernie, którego tak nazwaliśmy na karteczce. A pod różnymi kątami oprócz misia znajdziecie jeszcze taki magiczny pierścień. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
To do zobaczenia! Pa, pa!
Pa! I pamiętajcie,
I pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę do góry! Oto pa!